Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam bardzo popularnego S U V-a z silnikiem hybrydowym. Bardzo popularna Toyota rav cztery z dwa tysiące siedemnastego roku sprzedawała się w Polsce jak ciepłe bułki, a ta z hybrydą to już w ogóle biła wszelkie rekordy sprzedawalności. dwa i pół litra, rzędowa czwórka, do tego silnik elektryczny, łącznie prawie dwieście koni. Jest czym jechać, bezstopniowa automatyczna skrzynia biegów to raj dla tych, którzy lubią jeździć po mieście i dodatkowo niezbyt duże spalanie, jak na taką moc, bo w mieście auto zadowalało się siedmioma, ośmioma litrami, ale w trasie bywało, że spalało nawet dwanaście litrów benzyny. Dlatego też klienci, którzy od wielu lat przerabiali u nas swoje samochody na gaz, zdecydowali również się zagazować tą Toyotę. Jako że jeżdżą bardzo dużo, to będzie im się to opłacało, bo średnio na każdym tysiącu kilometrów zaoszczędzą około dwieście złotych dzięki zamontowanej instalacji gazowej firmy B R C typu Sequent trzydzieści dwa, która jest według mnie najlepszym produktem, najlepszą instalacją do silników hybrydowych. Najlepiej nam się sprawdza spośród wszystkich przez nas oferowanych instalacji gazowych. Jej serce, czyli reduktor, znajduje się tam na prawym kielichu razem z filtrem fazy ciekłej, filtr fazy lotnej na ścianie grodziowej, listwa wtryskowa na tuż nad kolektorem ssącym, a tutaj mózg całej operacji, czyli sterownik Sequent trzydzieści dwa, tuż zaraz obok układu hybrydowego zmieniającego prąd z silnika do akumulatorów, albo odwrotnie z akumulatorów do silnika. Tak jak już mówiłem, auto będzie oszczędzało około dwa tysiące złotych na każdych dziesięciu tysiącach kilometrów, czyli już po piętnastu tysiącach kilometrów powinna zwrócić się inwestycja w tą instalację gazową. Wnętrze Toyoty jak zawsze skromne i jednocześnie eleganckie, ale przede wszystkim bardzo trwałe. Toyota z dwa tysiące siedemnastego roku ma przejechane tylko sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów. Teraz będzie jeździło znacznie więcej, bo zmieniło właściciela na takiego, który będzie jeździł dużo więcej. My dołożyliśmy ze swojej strony tutaj przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili odpalił nam się tak jakby na benzynie i e, jako że silnik nie jest odpalony, a wystarczył, wystarczy w tej chwili tylko i wyłącznie zasilanie e, elektryczne, no to silnik się nie odpala, ale wystarczy, że dodamy gazu i silnik spalinowy natychmiast się uruchamia i to uruchamia się bezpośrednio na gazie, bez użycia benzyny, ponieważ instalacja B R C Sequent trzydzieści dwa ma taką specjalną funkcję, dzięki której ciepłe silniki odpalają na gazie, szczególnie jeżeli są wyposażone w system start and stop albo są to silniki hybrydowe. Deska rozdzielcza, jak zawsze w Toyocie, bardzo czytelna, a tutaj znany ze wszystkich Toyot hybrydowych, e, filmik, a właściwie, e, ilustracja tego, jak, e, Kiedy odbywa się ładowanie baterii, a kiedy jest ta bateria zużywana. W tej chwili bateria elektryczna jest prawie rozładowana, zostało jej tam kilkanaście procent, ale nie jedziemy autem, używamy go praktycznie tylko na postoju w tej chwili, to też bateria nie ma kiedy się naładować. Obok y, diody oznaczającej zasilanie silnika, czyli tej dwukolorowej czerwono-zielonej, są również cztery diody pokazujące stopień napełnienia zbiornika. Stopień napełnienia zbiornika gazowego, który znajduje się w miejscu po kole zapasowym. Jest to zbiornik o pojemności czterdziestu sześciu litrów brutto, co daje nam około trzydziestu siedmiu litrów netto. Przy średnim spalaniu, jakie zakładamy, dziewięć litrów, powinno to wystarczyć na jakieś czterysta kilometrów. czterysta kilometrów to czy w Polsce, czy w całej Europie całkiem zadowalający zasięg, ponieważ w tej chwili stacji gazowych w Europie jest bardzo, bardzo dużo. A po przejechaniu tych czterystu kilometrów możemy podjechać na stację tankowania i zatankować sobie tego, tego taniego i ekologicznego paliwa pod warunkiem, że otworzymy klapkę, która ma swoją dźwigienkę tutaj obok siedzenia. A tutaj mamy zamontowany wlew gazu, do którego dokręcamy sobie końcówkę, redukcję. W zależności od tego, w jakim jesteśmy kraju, taką końcówkę dokręcamy. W Polsce, w Czechach obowiązuje D I S i w większości krajów europejskich, powiedzmy tych wschodnio i południowo. Niemcy, Belgia mają inny system, Holandia z Wielką Brytanią jeszcze inny. Wszystkich tych, którzy chcieliby jeździć na gazie bez względu na to, gdzie w Europie mieszkają, zapraszamy do nas na montaż instalacji gazowej. Wszystkich tych, którzy już jeżdżą na gazie, zapraszamy na serwisy, naprawy, przeglądy. Wszystkich tych, którym spodobał się film, kciuk, kciuk w górę i zapraszam częściej na nasz kanał, na którym prezentujemy inne realizacje montażu instalacji gazowych, w których specjalizujemy się od dwudziestu pięciu lat. Tymczasem na gazie. Hej!